Witam wszystkich. Pokażę Wam, co będę dzisiaj robił. Kupiłem drzwi wraz z ościeżnicą regulowaną. Niestety zależało mi na czasie i kupiłem ościeżnicę dostępną, najszerszą dostępną w najkrótszym czasie i ją zamontowałem. Teraz mam taką sytuację, sześć centymetrów, no pięć i pół. Za wąska jest ościeżnica. No i trzeba by to jakoś ładnie zamaskować. Tutaj, w tym miejscu, oryginalnie do ościeżnicy jest taka maskownica narożna. Na pewno orientujecie się, co to jest. To powinno być w ten sposób i ta strona musi wchodzić w ten frez. No tutaj się mi to w ogóle nie chce zgrać. Jest dziura. No ale ja sobie będę musiał z tym jakoś poradzić, przez to, że zależało mi na czasie. I zapraszam do oglądania. Znalazłem w sklepie z podłogami panel grubości osiem milimetrów. To nie jest żaden winyl. I ten panel będę chciał, e, tym panelem będę chciał poszerzyć swoją ościeżnicę. I zobaczcie, co wymyśliłem. Zamierzam wcisnąć ten panel, później wykonać cięcie nadmiaru panela, bo potrzebuję chyba około sześć i pół centymetra, ale to jeszcze dokładnie zmierzę. I to obrobić od góry, od góry do dołu. Następnie w planie jest to, aby po ucięciu, po ucięciu panela zamontować ościeżnicy, element ościeżnicy, ten maskujący. No niestety takie kombinacje, zależało mi na czasie, no ale to też mogło, może wynikać z tego, że ktoś się może pomylić, komuś jakieś drzwi zostały.
Albo możecie kupić drzwi na jakiejś wyprzedaży za grosze, za dwieście do czterystu złotych z ościeżnicą. Normalnie takie drzwi kosztują około dwóch tysięcy. Także e, przy delikatnym nakładzie własnej pracy można, można coś takiego wykonać. E, koszty. E, koszty, te panele kupiłem pięć sztuk paneli. Kupiłem najdłuższe, jakie były, były dostępne. Zaraz Wam powiem, to są chyba sto dwadzieścia. Ale pewny nie jestem. Nie, prawie sto czterdzieści. Prawie sto czterdzieści centymetrów. Planuję dać jedną i później drugą, drugą na górze. Tylko zrobię to odwrotnie. Całą dam, całą dam od góry, a docinkę, docinkę będę robił na dole. Dobra, to zaczynamy. Pokażę Wam, jak ja to robię. No okej, zaczynamy działać. Biorę panel i wciskam w nasz frez. Robię to u góry, bo taki mam plan. Lekko dobijam, kontroluję. Panel doszedł równiutko do ościeżnicy. Teraz będziemy docinać dół. Nie wiem, czy to widać na kamerze. Widać, dobra. E, teraz sobie odmierzę panel dolny. E, jaką mamy tutaj, e, jakie zapotrzebowanie na materiał? sześćdziesiąt pięć centymetrów. No to co? Działamy. A tak na marginesie, dzisiaj ubrałem taką koszulkę. Zupełnie przypadkowo. Wszystko jest w naszych rękach niestety, albo na szczęście. Na szczęście jest w naszych rękach wszystko. Ok. Mamy panel sześćdziesiąt pięć centymetrów. Trzeba odmierzyć. Docinka. Materiał jest docięty. Z długości mamy sześćdziesiąt pięć centymetrów. Idziemy, idziemy robić e, przymiary. Ok, materiał mamy docięty.
E, to będzie w ten sposób. Natomiast musimy to złożyć z tą panelą górną, lekko pod kątem i można dosunąć. Można czy nie? Ciężko będzie, bo zamek, zamek chycił. Najlepiej wymontować całość i złożyć sobie to na przykład na podłodze albo w powietrzu, żeby Wam pokazać. Musimy to równo zrobić. Równe połączenie. Dobra. Mam połączone dwie panele i montuję. I montuję. Lekko dopycham. No. I mniej więcej tak to się będzie prezentować. Ok. To teraz co? Pasowałoby zaznaczyć, gdzie, gdzie mamy robić cięcie. Jak ja sobie to będę robił? Czekajcie, przybliżę Wam. Dokładam do ściany e, na przykład e, metr prosty i robię sobie znak co jakiś czas na ścianie. Robię znak z tej strony, czyli jak będę ciął, muszę pamiętać, że piła ma iść z drugiej strony kreski i będzie wszystko, wszystko w porządku. Robię takie znaki co jakiś czas. Okay. Kreski mam porobione i teraz tylko trzeba je połączyć. Ściągam. Ściągam panele i łączymy kreski. Ok, łączymy kreski. Ja mam taką poziomicę dwumetrową. Powinna wystarczyć.
Ja akurat pracuję na podłodze, bo nie mam tutaj żadnego, żadnego jeszcze stanowiska. I działamy z łączeniem punktów. Pierwszy chwycony, dalej chycony. Ok, dociskam delikatnie, żeby mi to nie uciekało. No to teraz ucinamy materiał z szerokości. To mamy nasze dwa elementy. Montujemy je. Jest. No i ok. Czas zmontować naszą e, opaskę. Wciskamy. Jest. Pięknie. Dokładamy oryginalną część od ościeżnicy. Ja tutaj jeszcze kontroluję, czy coś mi tu nie wystaje. Prawdopodobnie górę lekko muszę podciąć. Tak. Góra mi lekko odbija. Pokażę Wam, jak to, jak to wygląda. Zobaczcie. Mamy, będziemy mieć zamontowaną ościeżnicę. A, i tutaj mi lekko odbija. Mamy, mamy szparę. Jak to wygląda z tej strony? No tak to wygląda. Będziemy mieć taki prosty kawałek, tutaj taki wałek, wgłębienie i, i znowu wałeczek. Mm, ale mimo wszystko, że nie jest to prosto zlicowane, jestem w stanie się pogodzić. Akurat są to drzwi e, przejściowe do garażu, z domu do garażu. I, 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 i e, Ten element w zakupie na całą, na całą e, tą ościeżnicę kosztował mnie dwadzieścia cztery złote. E, Kupiłem panel na sztuki, e, jakieś tam pozostały e, w centrum podłogowym. I, i, i no niestety nasza praca, e, jeśli ktoś potrafi sobie z tym poradzić, a osoby, które oglądają ten film lub mój kanał, to wydaje mi się, że mają do czynienia e, cokolwiek z majsterkowaniem. No i dobrze, e, czas, czas zrobić drugą stronę. Tutaj jest założona tylko e, nasza panel. Też e, trzeba ją przyciąć. I później wszystko, e, mam taki plan, e, że zapiankuję. Ewentualnie w ostateczności zobaczę, jak się to będzie trzymać, ale prawdopodobnie dam to na e, mamut glue z tej strony, żeby przykleić e, naszą listwę do, e, kątową do ościeżnicy, żeby ona trzymała się na ścianie. E, Na pewno będzie trzeba to zagruntować. Tak. Natomiast, natomiast tutaj wydaje mi się, że po prostu do, docisnę piankę, żeby, żeby tutaj nam ten element był podparty, żeby ten element był po prostu zwyczajnie podparty i przy jakimś oparciu, uderzeniu miał amortyzację podparcia. Bo w takim przypadku, jeśli czymś tu uderzymy, ktoś się mocno o to oprze, będzie to moim zdaniem niebezpiecznie pracować. A ja chcę tego uniknąć. To co robię, robię drugą stronę i na końcu, na końcu będzie góra. No i z drugą stroną postąpię dokładnie tak samo. Prosty element przykładam do ściany. No i bierzemy kolejny panel. Tak jak umierzyłem, osiemdziesiąt trzy centymetry będę ucinał. Ten zamek zostawiam, bo ten wciskam e, Tutaj we frez ościeżnicy tego zamka się pozbywam na pile i później robię sobie osiemdziesiąt trzy i robię proste cięcie. Nie muszę się tutaj e, niczego pozbywać, bo będę miał proste cięcie. E, no tutaj trzeba się przyłożyć do tego cięcia, bo może być e, widoczne. E, no to działam. No to zabieramy. O, już się fajnie trzyma. O, jest. Musi się tak trzymać. Jest. Wszystko jest. E, przynoszę elementy maskujące. O, trochę się o, oddalić. Przynoszę elementy maskujące, założę, przyłożę i, i zobaczymy, e, jak to będzie wyglądać.
I tutaj widzimy efekt finalny tej całej mojej pracy. Niestety przy przenoszeniu filmów na komputer usunąłem dwa filmiki, które pokazywały już ten etap finalny prac. Natomiast tutaj już jest tylko przyłożenie elementów i opianowanie, ewentualnie podklejenie jakimś klejem tych elementów ościeżnicy. Dziękuję za oglądanie, życzę Wam powodzenia w majsterkowaniu i do zobaczenia przy jakimś innym filmiku. Pozdrawiam, cześć.